Przedsiębiorcy otrzymali z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych rozliczenia swoich wypłat z całego ubiegłego roku. W województwie lubelskim informacje trafiły do ponad stu czterdziestu czterech tysięcy płatników składek.
W portalu e ZUS udostępniliśmy już aktywnym przedsiębiorcom, płatnikom składek, rozliczenia ich wpłat za rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Dowiedzą się z nich między innymi, jaki jest stan ich konta w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych na koniec ubiegłego roku, czy jest to saldo zerowe, czy jest jakaś nadpłata albo zaległość. Sprawdzą też, jak rozliczyliśmy poszczególne wpłaty na poszczególne należności. Co ważne, jeżeli ktoś ma nadpłatę, a takich przedsiębiorców była większość w województwie lubelskim, to można wystąpić o jej zwrot. Wypłacimy ją wtedy na rachunek bankowy przedsiębiorcy albo po prostu pomniejszyć sobie wpłatę najbliższych składek do ZUS. Natomiast jeżeli na koncie jest zaległość i nie da się jej spłacić jednorazowo, to zachęcamy do kontaktu z naszymi doradcami do spraw ulg i umorzeń, którzy mogą pomóc na przykład złożyć wniosek o rozłożenie zadłużenia na raty.